Wiemy już, w jaki sposób wygenerować monity w systemie. W tej części kursu dowiesz się, w jaki sposób wygenerować i zaksięgować noty odsetkowe z założeniem, że nie były księgowane odsetki podczas generowania monitu. Możemy użyć do tego not odsetkowych. Przede wszystkim zaczniemy od warunków not odsetkowych. One także znajdują się na kartotece nabywcy. Wejdźmy na naszego nabywcę. W zakładce płatności obok warunków monitu mamy informację o warunkach not odsetkowych. Zajrzymy do środka. Opowiem, jakie ustawienia tutaj możemy wykonać. Oczywiście kod i opis. Obliczanie odsetek, na podstawie których zapisów będą obliczane odsetki. Kliknę edytuj, żeby przejść do innego widoku. Obliczane od, otwarte zapisy. Możemy też na podstawie wszystkich zapisów, ale także na podstawie zamkniętych zapisów. Zwykle są to otwarte zapisy. Metoda kalkulacji odsetek. Czy w przypadku salda należnego weźmiemy prostą kalkulację procent całości, na, na podstawie tej wartości zostaną policzone odsetki, lub średnie dzienne saldo. Policzymy dokładną ilość dni na moment generowania tego, tej noty i na tej podstawie system wyliczy kwotę, kwotę odsetek. Opis wiersza, okres oprocentowania w dniach, czyli w jaki, do jakiego okresu odnosimy nasze odsetki, kwota minimalna, opłata dodatkowa, podobnie obie działają tak jak w monitach, czyli kwota minimalna, od jakiej system naliczy odsetki, opłata dodatkowa doliczana do noty odsetkowej. I stopa procentowa, czyli z jaką stopą procentową będą, będą księgowane. Dodatkowo wprowadzamy także formułę terminu płatności, czyli w jaki sposób system wyliczy termin płatności na stworzonym, stworzonej nocie i okres prolongaty, czyli po ilu dniach od zapisów przeterminowanych system zaproponuje stworzenie noty odsetkowej. Opcje księguj odsetki, księguj opłaty dodatkowe oznaczają, że system zaksięguje opłaty dodatkowe i odsetki już do kont K G. Ustawienia tego możemy znaleźć na grupie księgowej nabywcy, czyli w ustawieniach grupy księgowej nabywcy zaawansowane możemy odnaleźć konto odsetek i konto opłaty dodatkowej, czyli tych dwóch kont system użyje przy księgowaniu odsetek.